Lady, running down to the riptide, taking away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing a song, yeah. I got a lamp in my front, 'cause you got a sign to what's wrong.
Siedemdziesięciolecie takiej instytucji jak Młodzieżowy Dom Kultury to jest bardzo ważne wydarzenie, bo to jest tak naprawdę jedyna taka, tego typu jednostka na terenie powiatu oświęcimskiego. Jesteśmy placówką prowadzoną przez powiat oświęcimski i to dzięki powiatowi otrzymujemy pieniążki na funkcjonowanie. Za to dla powiatu ogromne brawa.
I swear she's destined from the screen.
M D K to tak naprawdę dla mnie całe życie, bo jako dziecko uczęszczałam do M D K-u, uczyłam się gry na gitarze i już w dorosłym życiu chciałam pracować w M D K-u. Sześć lat temu udało się, zostałam dyrektorem i robię wszystko, żeby tutaj było pięknie, żeby było radośnie i żeby dzieci dobrze się czuły, a rodzice wiedzieli, że oddają dzieci w dobre ręce.
M D K jest dla mnie symbolem ciągłości, bo obchodzimy dzisiaj siedemdziesięciolecie działalności. E, Wyobrażam sobie, że to wiele pokoleń e, nauczycieli, animatorów, instruktorów, ale też wiele pokoleń młodzieży, która mogła odkryć swoje talenty i pasje.
Byłem kiedyś pracownikiem Młodzieżowego Domu Kultury, bardzo sobie cenię pracę w tym miejscu, bardzo się dużo wtedy nauczyłem. A jako ciekawostkę powiem, że pani dyrektor ostatnio przysłała mi zdjęcie, kiedy siedzę sobie podczas pierwszych dni otwartych M D K-u, bo je pamiętam, jakim wysiłkiem to robiliśmy. Byłem wtedy piękny i młody, teraz trochę jest gorzej z tą pięknością i młodością.
To właśnie ja swój świat koloruję, ze szczęście wirtuję. Burzowy czas szybko zamienię w słońca promienie. Będę wspinać się na czubki wież, skakać na poduszki chmur. Nad pestkami wyżej drzew, ptysi głosu stworzę chór.
To, jak dzisiaj wygląda M D K, wymagało bardzo dużo pracy, nie tylko ode mnie, ale przede wszystkim od nauczycieli, pracowników niepedagogicznych, bo tak naprawdę to oni tworzą atmosferę na zajęciach. To wszystko, co się tutaj dzieje, to jest zasługa całego naszego zespołu.
Mnie osobiście trudno zapomnieć o tej placówce, bowiem spędziłam dwadzieścia dziewięć lat pracowitego życia, w tym czternaście lat pełniąc funkcję wicedyrektora i dyrektora. Wszyscy budujemy ten M D K, tworząc różne propozycje dla dzieci. Tak było przed laty, lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte i niech M D K się dalej rozwija tak pięknie.
To, czego życzę sobie i pracownikom, to takiego optymizmu i wiary w to, że to, co robimy, służy wszystkim nam, nie tylko dzieciom, ale całemu społeczeństwu. Dzieciom życzę rozwoju, życzę tego, żeby czerpały radość z zajęć u nas, a rodzicom tego, żeby widzieli w swoich dzieciach siłę na przyszłość, żeby uwierzyli, że to, co się u nas dzieje, jest naprawdę ważne dla rozwoju dzieci i młodzieży.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to Mało, mało, dla mnie to mało, mało, dla mnie to mało, mało. Trzy, dwa, raz.
Tell me about it. Stir. I wtedy czujesz, jak dobrze może. I wtedy czujesz, jak dobrze może. Kiedy bezpiecznym snom już nie zagraża nic. Uuu, znad rzeki wspomnień księżyc odsuwa mgłę. Dom twój daleki znowu odpływa gdzieś. Wyciągnij dłonie i chwyć marzenie, ono rozproszy złej nocy cienie. Niechaj nadziei skrzydła białe wzniosą cię jak ptak.
Wszystkiego dobrego na następne, nie siedemdziesiąt, tylko siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt i następne siedemdziesiąt lat. Dziękujemy bardzo.
Closest things to Michelle Pfeiffer that you ever seen. Oh, lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when Singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna send the what's wrong. Lady, running down to the riptide, taking away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you sing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna stand for what's wrong. I got a lump in my throat, 'cause you're gonna stand for what's wrong. Dziękujemy pięknie.